Siemanko moi drodzy, ja jestem Grzesiek, witajcie na moim kanale. Ja właśnie wrzucam filmik. Zostało jakieś 16 minut, tak, to jest ten zaległy filmik. W końcu trochę nadrabiam tego wszystkiego. Bardzo mnie to w ogóle cieszy, że udało mi się, zrobiłem sobie jeden taki dzień, w którym po prostu nadrobiłem ten poprzedni i już zaczynam nagrywać na kolejny, żeby nie było kolejnego spóźnienia. Jak trochę widać nawet, byłem już u Dietmara. Byłem się trochę obciąć, tak ogólnie doprowadzić do ładu. I kto z was wie, co to jest szmiera? Kto z was wie? Niech napisze w komentarzu, co to jest szmiera. Ja właśnie po nia ida, tam do paczkomatu. O właśnie, bo już mi przyszła. Także kto z was wie, co to jest szmiera, to napisać w komentarzu. To jest właśnie fajne, bo nie powiedziałem wam, jak z tym paczkomatem. Ogólnie bardzo wygodne. Jak macie miejsce i ogólnie coś, to no nic tylko zakładać sobie. No i tak, ja już jestem tutaj. Otwieram skrytkę zdalnie. O, tak ładnie. Zaraz wam pokażę, co to ta szmiera. <clears throat> Ogólnie jest to pomada do włosów. A jeśli ktoś nie wie, co to jest szmiera, taką normalną szmiera, nie? Po naszemu, jak to się godą, to sobie musicie wpisać w Google. <laughs> Zazwyczaj jak już moje włosy przekraczają stan 4 mm po bokach, to już muszę nosić czapkę. Bo nie lubię, jak mi <laughs> odstają tak włosy. Ja idę sobie zrobić te włosy teraz, ogólnie się ogarnąć. Jadę po paczkę, wracam, biorę Karo i jedziemy do brzegu. Dobra, jest godzina 16. Ja ustawiłem film na godzinę 18. Tak, 18. Zaplanuj. O, dobra, film jest zaplanowany na 18, już jest wrzucony, wszystko ładnie. Ja jadę po paczuszkę. To widzimy się w samochodzie.
Witam Was, moi drodzy, w kolejnym pięknym, chyba już ostatnim takim dniu, bo nie zapowiada się, żeby już było takie upały. Jest 28 stopni, jest elegancko, a ja w końcu jadę umyć samochód po jakichś 2 miesiącach. <laughs> Nie miałem czasu umyć samochodu przez jakieś 2 miesiące. No a wiadomo, no trzeba trochę zadbać. Ale ja coś czuję, że będzie tak jak zwykle, czyli umyję auto i będzie padał deszcz, bo coś tam trochę tak czarno. Ale to jest norma, to jest za każdym razem. Jak tylko umyję samochód, zaraz pada deszcz, nie? Wiecie co, dowiedziałem się ostatnio o takiej sytuacji, czy kiedyś już też o tym słyszałem, ale ogólnie denerwuje mnie to strasznie. Co mam na myśli? Ludzie przeprowadzający się z miasta na wieś pozywają rolników, czy tam, nie wiem, dzwonią na policję, cokolwiek. Mają problem z tym, że kombajn coś tam kosi, że no wiecie, że się kurzy i tak dalej. Ale ja nie wiem, jakim w ogóle prawem ci ludzie mają problem do tych rolników, skoro to mieszkańcy miasta przeprowadzili się na wieś i mają do nich problem, ale to oni przeprowadzili się do nich, a nie na odwrót. To tak jak ja bym na przykład, nie wiem, albo ktokolwiek inny mieszkający też na wsi, przeprowadził się do miasta i, nie wiem, dzwonił na policję albo ten zgłaszał to gdzieś, że jest kurwa za głośno. Wiecie, o co chodzi? Takie to jest trochę, no, bezpodstawne. Sorry. Ale ja tego nie popieram. Dobra, samochód umyty. Jeszcze trzeba wysuszyć. Dobra, samochód mamy czysty, wysuszony, także elegancko. Ja wracam do domu i czas trochę poodpoczywać, bo w przyszłym tygodniu czeka nas z Karo trochę jeżdżenia, trochę kilometrów mamy do zrobienia. Jutro jeszcze idę do dentysty, a wyrwać zęba, a po dentyście po prostu pakujemy się i jedziemy. Mamy w końcu urlop, jest wszystko pozałatwiane, także można trochę odpocząć. Mamy trochę kilometrów do zrobienia, ale dosyć ciekawie tą trasę zaplanowałem, także myślę, że Karo będzie zadowolona. Bo jak mi się już to podoba, to już jest ok.
<laughs> Ja jestem wiecznie zadowolony, także jak mi się już coś podoba, co ja jeszcze zrobiłem, to już jest dobrze, naprawdę. Dlatego nagramy coś fajnego z tych wyjazdów. Jeden osobny odcinek na pewno zrobię z tej jednej miejscowości, gdzie jedziemy. Ja już jestem prawie w domu, także żegnam się z wami. Dzięki, że oglądaliście do końca. I co? Miłego wieczorku. Do zobaczenia w następnym odcinku.